Ale widziałem taki obrazek, nasz operator nagrał, jak bardzo serdecznie rozmawialiście na boisku. Nie ma żadnych zgrzytów.
A wiesz, bardzo serdecznie, a nie wiesz, co było mówione, nie? Tylko, może tylko takie pozory. Nie, bardzo, bardzo sympatycznie. Już mówiłem, po raz pierwszy widzę się z Arturem na zgrupowaniu reprezentacji. Wiadomo, że jest z tej całej trójki tutaj najbardziej doświadczonym bramkarzem, więc próbujemy się od niego czegoś nauczyć, także bardzo fajnie.
Zbigniew Boniek mówi, że reprezentacja potrzebuje trudnych charakterów i bardzo dobrze, że są Szczęsny i Boruc. Jacek Kazimierski był ten bramkarzem, mówi, a niech się żrą. Co ty na ten temat sądzisz?
Ja nie wiem, czemu mamy się żreć. Rywalizujemy o miejsce w reprezentacji. Przemek Tytoń również na pewno nie odpuści. Na dzień dzisiejszy to jemu trzeba tą bluzę z numerem 1 zabrać. Więc wszyscy rywalizujemy, nie ma żadnego jakiegoś niesportowego zachowania. Jesteśmy w stosunku do siebie sympatyczni i profesjonalni przede wszystkim.
Nikt nikomu nic dosypywał do obiadu nie będzie.
No i ja nie będę. <laughs> Jak będzie ze strony Artura albo Przemka, to mam nadzieję, że podobnie.
Okay. Jeszcze chciałem zapytać o jak gdyby dwie kwestie. Pierwsza, czy ty też jesteś zdania, entuzjastą tego zdania, że drugi to jest pierwszy przegrany i nie znosisz pozycji numer 2?
Znaczy nie ma sensu przyjeżdżać na reprezentację z takim nastawieniem, że będę bramkarzem numer 2. Przyjeżdżam po to, żeby grać i zrobię wszystko, żeby tak było. Wiadomo, że decyzja należy do selekcjonera, ale myślę, że każdy z nas robi wszystko, żeby bronić.